Piękne shadery. Piękne słońce. Zobaczcie, jak ta liana faluje. Jak te drzewa falują pięknie. Piękne morze. A w tych dwóch kubkach, kubka T N T i kubka Stone'a, widzicie coś pięknego, coś dziwnego? Tak, są tu główki gracza. A weźmy sobie je tam odnisz-, zniszczmy. I zobaczcie, że to wygląda od razu jakoś takie, no, gorzej. To na przykład wygląda pięknie. Ja jestem Ksabla, a w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić takie oto główki. A, a tam jest, y, z-, na palu głowy Pepeza, ale to już to, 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 o tym zapomnijmy. Um, a więc tak, jak przywołać sobie taką główkę? Potrzebna jest nam komenda give, małpa p, czy tam u, nieważne, y, player head. I tutaj nie kończymy komendy, tylko wstawiamy coś takiego i piszemy skull owner i pyk. I piszemy, nie, na przykład Doknes. Pyk. I proszę Państwa, dostaliśmy głowę Doknesa. Mm. Możemy wziąć sobie głowę, e, kogo chcemy. E, no na przykład, e, tego pana e, przemiłego. Tutaj zrobił sobie na święta, e, głowę elfa i możemy mm, go dać na przykład na blok diamentu. Um, no, niech już tak zostanie. Y, jak przywołać sobie takie główki? Bo ja bardzo długo szukałem takich główek. W sensie to akurat można sobie przywołać prosto. Y, Cobble piszemy i pyk. Mamy. Ale to jest, y, trochę trudniejsze. Już wam tłumaczę, jak to zrobić. A więc tak. Wpiszcie w wyszukiwarkę Google skiny M C, coś takiego, dowolny jakiś tam wyszukiwarka skinów. Yy, i wpiszcie tutaj na przykład T N T albo dowolne, co, dowolne coś, czego chcecie. Yy, I macie tutaj mm, na, na przykład takiego skina. Jeżeli wpiszecie sobie go w Skull Owner, to nic się nie, nie stanie. Yy, dlatego musicie skopiować tą komendę. O. I wracamy do gry. Yy, znowu musimy tym, tylko tym użyć tej komendy, tylko tym razem zadamy sobie command blocka. Yy, mamy command blocka. I proszę, kontrol V piszemy. I teraz możemy to sobie zrobić.
Siup. I otrzymaliśmy głowę T N T. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzi- dzisiaj pokazałem wam, jak z-, z-, główki sobie przywołać. Mm, myślę, że będę robił daily Redstone'a, chyba że ben-, nie będę mógł, bo bardzo mi się przyjemnie nagrywa takie odcineczki, więc, e, nara.